Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się tutaj, by uczestniczyć w zaślubinach księżniczki Mia Mory Cadenzy i Shining Armora.
Och, nie uda nam się go uratować.
Uda się! Musimy tylko znaleźć... Jest!
Nigdzie stąd nie pójdziecie!
Księżniczko Cadence i Shining Armorze, mam ogromną przyjemność ogłosić was...
Stop! Och, dlaczego ta mała wciąż wchodzi mi w paradę? <laughs> Dlaczego ona rujnuje mój wielki dzień? <laughs> Dlatego, że to nie jest twój wielki dzień, tylko mój! Co? Jak zdołałaś uciec moim druhnom? Sprytnie, ale już i tak za późno.
A, nic nie rozumiem. Dlaczego ich jest dwie?
Ona jest podmieńcem. Przybiera postać osoby, którą kochacie, żeby żywić się waszą miłością do niej.
<laughs> Masz rację, księżniczko. Jestem królową podmieńców. Do mnie należy zdobywanie pokarmu dla moich poddanych. W Equestrii jest więcej miłości niż w jakimkolwiek innym miejscu. Moi poddani podmieńcy będą mogli pochłaniać ją całą i pozyskiwać więcej energii niż udawało nam się to dotąd.
Nigdy do tego nie dojdzie. Dzięki zaklęciu ochronnemu Shining Armora jesteśmy bezpieczni.
<laughs> Wątpię w to. Mam rację, skarbie? Mhm. Chyba nie chcesz wrócić do jaskini, prawda? Od kiedy zajęłam twoje miejsce, karmiłam się jego miłością do ciebie. Jego siły słabły tak samo jak zaklęcie. Nawet teraz moi słudzy niszczą pole ochronne. <laughs> Może i nie jest moim mężem, ale teraz jest mi całkowicie poddany. I przykro mi to powiedzieć, nie jest w stanie pełnić obowiązków kapitana Straży Królewskiej.
Nie mój Shining Armor!
Wkrótce wkroczy tu moja armia podmieńców. Najpierw weźmiemy Canterlot, a potem całą Equestrię.
Nie. Nic z tego. Może i udało ci się osłabić zaklęcie ochronne Shining Armora, ale teraz, gdy tak nierozważnie odkryłaś swoje prawdziwe ja, mogę ochronić swoich poddanych przed tobą!
Księżniczko Celestio!
Miłość Shining Armora do ciebie jest jeszcze mocniejsza niż myślałam. Karmienie się nią uczyniło mnie silniejszą nawet od Celestii.
Klejnoty harmonii. Musisz je odszukać i użyć ich mocy, żeby pokonać królową.
<laughs> Możecie biec, ale nie uda wam się uciec.